Witam Was, kochani, gorąco na kanale Grzyby i Wędkarstwo Świętokrzyskie. Jesteśmy jeszcze dalej na lesie, walczymy do ostatniej kropli krwi. Choć widać, że już jest szaro, buro i ponuro. Młodnik, słuchajcie, sosnowy, a jak młodnik sosnowy, no to podgrzybek, już kilka sztuk tutaj mam. Tutaj widzę, są następne sztuki. Zaraz je, kochani, zagolimy. Walczymy, tak jak mówię, do ostatniej kropli krwi, <laughs> że tak powiem. Trzeba to wszystko wykorzystać do ostatniego możliwego czasu, póki grzybki są. Przymrozki już były paręnaście razy, ale grzybki jeszcze walczą, a my, słuchajcie, kochani, walczymy z nimi. W takim razie sóweczki, dupeczki, wszystkie duperelki, buziaczki oczywiście dla Was lecą, z serducha, wielkie, gorące. Zaczynamy, kochani, nowy film, nowy film. No, na razie jest nieźle. Lecimy, kochani, z tematem. Pada, pada, pada deszczyk, a my golimy pod grzyby, golimy pod grzybeczki na sosence. <laughs> Lecimy dalej. Nie narzekam jakoś bardzo, ale to są już takie podgrzybki. Pojedyncze sztuki się trafiają ładne, a reszta to już taka typowo na susz. Powiem Wam po przymrozkach. I co? I lecimy, kochani, no tak jak tutaj właśnie tego nie biorę, dziad. Lecimy, kochani, dalej. A borowiczka, powiem Wam, nie ma ani jednego. Borowiczka nie ma, także myślę, że z borowikami już jest koniec. Koniec z borowikami. Tu jest podgrzyb jakiś duży. Zobaczymy go. Ech. Też jakiś taki dziad. Ale zdrowy. No dobra, pójdzie na susz. A koło tamtego dziada, kochani, coś takiego. Coś takiego. <laughs> Mówiłem, tu jest podgrzyb koło tamtego dziada, a tu jest coś takiego. <laughs> Mówiłem, że nie ma borowików, a tutaj przyjrzyjcie się. Taki piękny, jeden, jedyny sztuk. No przepiękny sztuczek, powiem wam. Wytrzemy mu główkę. <laughs> Szacun, jest <laughs> jeden, jedyny. A jest końcówka listopada, grubo końcówka listopada. Chyba 28 albo 9, no nie wiem, zobaczę w opisie wam napiszę. Taki jeden, jedyny sztuk. Borowiczek szlachetniaczek. Zasypiemy mu tu dołek. I lecimy, kochani, <laughs> dalej. Jeden na tle wszystkich tych podgrzybów. Cieszy, cieszy, słuchajcie, bo myślałem, że nic nie będzie, żadnego prawdziwka, tym bardziej cieszy. Fajnie, lecimy dalej. Czerwone pole, piękne czerwone pole. Jeden, drugi, trzeci. Czerwone kozaczki, że jeszcze się uratowały. To jestem w szoku. Drugi bączek mały.
Trzy takie puzonki. Bieremy, kochani, i lecimy dalej. Sio, gałązko. Nie bibuś? Rodzinka podgrzybkowa. Piękna, piękna, powiem wam. Naprawdę klasa. Oho, ho. Mimo, słuchajcie, tych wszystkich mrozów, które już były, już kilka razy skrobałem szybki, a i tak o łebek mu urwałem, a i tak golimy. Golimy podgrzyby. Lecimy dalej. Taki kolos podgrzyb. O, jaki piękny. Piękny podgrzyb, słuchajcie. Przepiękny. Tutaj na takim brzegu. Tyle już mam. <laughs> Rydzy się więcej tam trafiło. Także nie ma co. I taki piękny podgrzybek. Lecimy, kochani, dalej. Przymrozków. <laughs> Ale piękne są. Piękne sztuki. Takie ciemniaki. Ciemniaki. Tutaj następny. I biśka, oczywiście. Następny. Fajne takie ciemne. O, cztery tu mam, słuchajcie, kochani. Ale widzę jeszcze jednego. Widzę jeszcze jednego tutaj, maluczka. Następny. Następny bączek. Bączek z łączek. Takie fajne sztuki. Kochani, rydzów się już nie spodziewałem. A tu takie gniazdko rydzów w obciętych sosenkach. Zaraz je będę golił. Zobaczymy jednego. O, fajne nawet, powiem wam. Fajne, także mleczaj rydz golimy. Pójdą w pomidory. <laughs> I kolejna. <clears throat> Tam jest druga. Takie malutkie, słuchajcie. Czerwieniejąca, słuchajcie, nie polecam, nie polecam. <laughs> Spożywać można, tak jak mówiłem kiedyś, spędzić dłuższą chwilę w toalecie. Łapie ostrość kamerka. O, już, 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 już czerwienieje, widzicie? Kania czerwieniejąca. Nie polecam, słuchajcie. Na obrzeżach lasów sosnowych rośnie. Łatwo ją poznać, bo jest drobna, chociaż się trafiają większe zarodniki, ale tak wygląda. Lecimy, kochani, dalej. Zbliżamy się do zakończenia, powiem wam, sezonu i jesiennego. Zacznie się sezon zimowy, na co was gorąco, serdecznie zapraszam, kochani. Będziemy zbierać grzybki zimowe. Nie mogę się doczekać na moje ulubione płomienice, kiedy będą. Tam jest psiak, dobra. Kiedy będą płomieniczki do barszczyku. O, tu jest czubajka kania, widzicie? To jest właśnie czubajeczka kania. I tutaj jest różnica. Kochani, nie będzie czerwieniała. Ja ją wezmę do koszyka i pokażę wam ją później, że nie czerwienieje tak jak czerwieniejąca. Dobra, czekajcie, to muszę to poobcinać, bo tak to. A Wiśkę trzymam na rękach, bo idziemy przez lasek. Trzymam ją na rękach, tutaj jest <laughs> ze mną. A tutaj kania, czubajka, którą wcześniej wam Zerwałem. Widzicie, zero zaczerwienień. Jeszcze tutaj naciśniemy. Zero zaczerwienień. Fajna. Tych łusek ma mniej. Także bierzemy. Jeden z nielicznych kozaczków, powiem Wam. O, taki pierwszy i jedyny. I kochani, trzy kanie podgrzybki, jeden jedyny borowik tutaj się trafił. Tutaj mamy mlecza rydza, pod spodem podgrzybki, podgrzybki i tutaj jeden kozaczek. Także nie było źle, to jest mój z mniejszych koszyków, 20. Słuchajcie, będziemy kończyć. Słupki, dupki, także słupki, dupki oraz te wszystkie dziwne rzeczy, jak mówiłem. Lecimy, kochani, do domku. Trzymajcie się, moi mili. Cześć, pa!